Cześć kochani. No to tak będzie teraz wyglądało, że w takich pieleszach domowych trochę nagrywam. Jestem w apartamencie w Lutrakach. Bardzo lubię tu przyjeżdżać. Taka wakacyjna miejscowość, ale ładna zatoka i tutaj jest chłodna woda. Jakoś tak koniec tej Zatoki Korynckiej, chyba jest głęboko. Ostatnie upały, naprawdę 2 tygodnie, 2 miesiące upałów takich konkretnych po 38,9 stopni, woda jest po prostu już za ciepła. I dzisiejszy odcinek jest poświęcony lękom. Bardzo szybko tylko jeszcze chciałbym się przedstawić tym, którzy mnie nie znają. Jestem psychologiem z wykształcenia. Przez wiele lat pracowałem jako psycholog sądowy. Potem byłem 2 lata w Stanach, tam pracowałem trochę jako terapeuta i po powrocie do Polski z całej tej psychologii klinicznej przeszedłem na psychologię miękką. Zająłem się szkoleniami bardzo szeroko pojętymi. Zrobiłem też certyfikację, jeżeli chodzi o trenera pływania. Zainteresowała mnie trochę psychologia sportu. No i zawodowo uczę ludzi, jak pływać open water według metody Total Immersion, ale od 2008 roku pływam sobie tak już też dla siebie, no to mogę powiedzieć, że troszeczkę też swojego jakiegoś stylu nadaję też temu uczeniu. Lubię uczyć, mam bardzo takie analityczne podejście do uczenia i od razu chcę też powiedzieć tym wszystkim, którzy się spotykają ze mną, że morze nie jest dobrym, słuchajcie, nie jest dobrym środowiskiem, żeby uczyć się po raz pierwszy dopiero tego pływania. Naprawdę lepiej spotkać swojego trenera w Polsce, czy gdziekolwiek tam mieszkacie. Po prostu uczyć się w basenie, a jak już tu przyjeżdżacie do tej Grecji, to po prostu robimy takie próby już wypłynięcia. Przy tej okazji, Olku, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Ciebie i Simonę. Odwiedziliście tutaj Peloponez. Bardzo mi było miło, że zawitaliście do Xylokastro. Przepłynęliśmy sobie kawałek zatoki. Olek, miałeś okazję zobaczyć i mam nadzieję, że to potwierdzisz w komentarzu, że nawet jak jest stan naprawdę morza bardzo spokojny, to te takie minimalne opijania wody słonej naprawdę mają miejsce. I sam widziałeś, jak po prostu cię zemdliło i po prostu musiałeś przestać, musiałeś przerwać tylko i wyłącznie z tego powodu, że ta słona woda ci w żołądku zaszkodziła. Kondycyjnie dałbyś radę zrobić znacznie więcej. No i tak to wygląda, tak? Także uczymy się, słuchajcie, w basenach, w morzach raczej już jesteśmy średnio zaawansowani.
Lęki. Jako psycholog, który pisał pracę magisterską o lękach, 4 lata doktoratu, również o skrajnych psychozach, to wiecie, no mógłbym tak naprawdę zrobić osobny vlog tylko na ten temat, ale to nie o tym. Lęk i strach fizjologicznie w organizmie mają taką samą podstawę, ale lęk różni się od strachu tym, że strach ma obiektywny obiekt. Na przykład czujesz strach przed atakiem niedźwiedzia, jak jesteś w Tatrach, bo właśnie widzisz, że leci zza krzaków. To jest obiektywny stan napięcia psychofizycznego, wiecie, pocą ci się ręce, wyrzut adrenaliny, kortyzol, wszystko szaleje, hormony, akcja ucieczka albo walka i teraz no, adrenalina, przetrwanie, nie? To jest strach. Ale jak idziesz po zmroku przez las i wydaje ci się, że za każdym drzewem jest jakiś upiór, cień i tak dalej, to to jest lęk. Tam nie ma obiektu realnego, to jest takie zagrożenie. I w wodzie jest podobnie. Jak rozmawiamy sobie z ludźmi, jak to tam w tej wodzie, co nam zagraża, no to ludzie mówią przede wszystkim o tej głębinie, nie? A czy nie boisz się głębiny? Czy nie boisz się, że... A z drugiej strony, jak nie głębina, no to z kolei bliżej brzegu, to znowu się boją i mówią, a to nie boisz się, że się na przykład wkręcisz w wodorosty, w trawy morskie i tak dalej. Przychodzimy do wody z lękiem, a pracujemy ze strachem, ponieważ żywioł wody, on weryfikuje to, co nas tam spotyka oczywiście. Oczywiście, że pracujemy też z własną głową, cały czas pracujemy z własną głową, ale jednak te realne zagrożenia no bywają też, tak? One się też zdarzają. I teraz tak. To, że się boisz, jest normalne. To cię nie ujmuje w niczym. Powiem nawet tak, tylko głupiec się nie boi. Poziom lęku jest do pewnego stopnia skorelowany z ilorazem inteligencji. To znaczy, nawet w psychologii rozwojowej, to jest taka ciekawostka, nawet w psychologii rozwojowej jest dowiedzione, to są takie badania, tak, że dzieci, które się nigdy niczego nie bały, nie miały takich, wiecie, lęków nocnych, separacyjnych, jakichś takich, wiecie, upiorów, potworów i spółka, to po prostu te dzieci mają niższy iloraz inteligencji. Ta wyobraźnia u nich nie pracuje tak mocno, jak u tych dzieci, które są bardzo inteligentne i które wachlarz zagrożeń mają niezwykle szeroki, bo im ta inteligencja im to podpowiada. Sposób, w jaki sobie z tym radzą, to jest inna bajka. To wiecie, strategicznie jak do tego podchodzimy, to to jest inna bajka. I wracając do wody.
To, że słuchaj, boisz się, że utoniesz, bo tak, nie masz dna, nie masz kontroli, boisz się, że zasłabniesz, nie wiesz, na ile cię stać, albo inaczej, wiesz, że masz słabą kondycję, wiesz, że nie pływasz za dobrze, więc jak przyjdzie jakaś fala, no to ci może zaleje twarz, na przykład wiesz, że oddychasz tylko na jedną stronę. Czyli generalnie wchodzisz do wody z takim poczuciem, że no nie jesteś za dobrym pływakiem i właściwie to środowisko, w które wchodzisz, to ono ci naprawdę zagraża, tak? No to słuchajcie, no to ma wszelkie podstawy, tak? To nie jest irracjonalne, to jest racjonalne. To się wszystko sprowadza do tego, że boimy się po prostu, że zginiemy, że umrzemy tam w tej wodzie i tyle, nie? I teraz pierwsza strategia. <laughs> Zapisz się na lekcję pływania, na doskonalenie. Czyli już będziesz miał zaufanie do własnej techniki, będziesz miał zaufanie do tego, na ile możesz sobie pozwolić. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że godzina pływania w basenie i godzina pływania w morzu nie są absolutnie równoznaczne. Słuchajcie, naprawdę to właściwie chyba przemilczę już to, tak? Bo tu przyjaciele, z którymi mam na co dzień do czynienia w Grecji, polscy przyjaciele też, to oni twierdzą inaczej, nie? Że co ja tam gadam, głupoty, przecież tu jest słona woda, wyporność jest większa i tak dalej. No słuchajcie, nie, no nie, po prostu nie. Jeżeli ktoś uważa, że pływanie w morzu jest łatwiejsze niż pływanie w basenie, to bardzo gratuluję serdecznie. Nie będę z taką osobą pływał i nie biorę żadnej odpowiedzialności za to, co tam się z tą osobą wydarzy. Po prostu. Tyle. Więc tak, sytuacje groźne mogą się zdarzyć. Krótka taka historyjka z życia wzięta, historyjka z życia trenera. Kilka lat temu Teneryfa, pływanie w piance, piękna pogoda, piękna. Dobre śniadanko, kawka, żadnego pośpiechu. Przyjaciele gdzieś tam pojechali w inne miejsce zwiedzać jakieś tam, nie pamiętam już co, a ja właśnie chciałem sobie popływać. Woda w oceanie jest dosyć chłodna, tam 17 stopni to jest maks. Czułem to nawet przez piankę, bo ona jest mokra, nie? Tam czuć to po prostu po plecach. Dłonie, stopy marzną, bo to jest otwarte, twarz, szyja, tutaj czujesz to, ten chłodek, czujesz to. Ale słoneczko świeci, nie ma wiatru, jest elegancko. Płyniemy.
No dobra, no to skoro tak się dobrze płynie, to po godzince dopłynąłem na drugą stronę zatoki i stwierdziłem El Medano. I stwierdziłem, że no to właściwie to wypłynę sobie, wiecie, tam za ten wulkan. Tam jest taki wulkan Montaña Roja. Czerwony, wygasły wulkan. Bardzo ładny stożek. Ludzie sobie tam chodzą na górę, robią zdjęcia. Panorama Teneryfy taka ładna południowa. No i co? Pan trener wyszkolony, w piance, z bojką, zapas sił, po śniadanku, wszystkie, wiecie, wszystkie tam warunki spełniłem, ale jednego nie przewidziałem. I tutaj samotne pływanie właśnie jest najsłabszym tu w tym momencie ogniwem. Nie przewidziałem tego, że w momencie, kiedy wypłynę z zatoki, oddalę się w kierunku otwartego oceanu, tam niedużo, kilkaset metrów, 200 może góra od brzegu, to ocean faluje bardzo długimi, głębokimi falami. Bez żadnych tam bałwanów, ale te fale są głębokie. To są takie naprawdę sinusoidy góra-dół, góra-dół. No i zaczął się roller coaster, zaczął się taki, wiecie, ponieważ opływasz równolegle ten cypel, bo chcesz, tak, on wygląda w ten sposób, tak, jak to pokazał, o tak, i tu opływasz w ten sposób, nie, bo chcesz wpłynąć do drugiej zatoki. A tu przychodzą z południowej strony ogromne, długie fale. Płyniesz równolegle, więc zaczyna cię rolować w tej wodzie, naprawdę przewracać jak w beczce śmiechu. I w pewnym momencie nie jest już ci do śmiechu. Ja to pamiętam po prostu ten moment, kiedy kilka razy no, straciłem orientację, nie wiedziałem, w którym kierunku już mam płynąć. Do brzegu nie mogłem dopłynąć, bo ten wulkan ma bardzo takie skaliste wybrzeże, tam nie ma plaży, tam po prostu fale się rozbijają z takim hukiem o te strzępy skał. No i to jest super niebezpieczne, nie? No więc z góry na dół, z góry na dół. Jeden pożyg, drugi pożyg, wiecie, zachłyśnięcie się tą słoną wodą ileś tam razy, woda zalewa ci twarz, przełamanie pleców, żadna technika przyspieszenia i tak dalej właściwie tam przestała działać. No i słuchajcie, zdałem sobie sprawę z tego, że aha, i tam jest taka fajna sytuacja, że ten wulkan schodzi pionowo w dół, więc właściwie jak się sprawdza na mapach, to tam jest kilometrowa głębia, więc to taka świadomość też jest super, nie? Że nawet nie ma się jak odbić od czegoś tam na dole 10 metrów na przykład, że on może się odbije i coś tam, jak już pójdę na dno. Zacząłem tonąć. Ja po prostu zacząłem tonąć i to była taka sytuacja, że No był taki moment, powiem wam szczerze, że właściwie już się pogodziłem z tym, że to jest już to, nie? I tylko pomyślałem sobie, kurczę, żeby tylko moi bliscy pamiętali, że umarłem tam szczęśliwy, bo kochałem pływanie i po prostu. Poddałem się tej wodzie i jakoś tak się zdarzyło, że na tej górce tej fali dostrzegłem, słuchajcie, 1,5 metrową taką jaskinkę z takim piaseczkiem, nie wiem, 2 metry kwadratowe, coś takiego. Taka jamka po prostu gdzieś w tych skałach. I taki błysk nadziei, że może tam dopłynę, rzucę się tam na ten piach i po prostu odpocznę. I tak zrobiłem. Doczołgałem się tam do tego piasku. W bojce miałem wtedy chyba jakieś sery, jakieś tłuszcze, bo byłem na ketozie wtedy. 2 godziny chyba tam leżałem, zebrałem się z tej pianki, żeby się ogrzać i tak dalej. Najgorsze było to, że wiedziałem, że muszę wrócić do wody. Nie było szans, żeby wrócić lądem. Po prostu ostre skały, huk tych fal rozbijających się o to. No i tak chcąc nie chcąc, no wróciłem do tej wody, nie? No siedzę tutaj, gadam z wami, więc do was, więc przeżyłem, jak widzicie, ale nigdy już nie popełnię tego samego błędu, mianowicie pływanie na takiej całkowicie nieosłoniętej części lądu, gdzie wiesz, że po prostu z głębi akwenu mogą przyjść bardzo głębokie fale, jest bardzo niebezpieczne, jeżeli chodzi o pływanie samotne bez asekuracji. Jest po prostu nieodpowiedzialne i to była taka bardzo mocna nauka dla mnie. Jak dopłynąłem do następnej plaży, to jest plaża Teita, bardzo piękna plaża, znana zresztą na Teneryfie, to po prostu się tam rozpłakałem z tych wszystkich, wiecie, hormonów i tego wyczerpania i wszystkiego. A w domu, jak wróciłem do apartamentu, to nikomu nawet nie pisałem słowa, nie? Że tam tonąłem, bo już by mnie nie wypuścili po prostu do końca pobytu. Aha, i teraz ta historia uczy jeszcze tego, że oprócz lęku i strachu pojawia się w takim momencie trwoga. Prawdziwa trwoga. Taka, wiecie, to jest taki paraliżujący stan, w którym wiesz, że Nie wygrasz, nie masz szans. Trwoga jest takim stanem zawężenia pola świadomości do takiego punktu właściwie, do takiej, wiecie, to się tak zawęża jak kartka papieru. Przestrzeń się po prostu nagle tak składa i staje się taka jak kartka papieru. Wszystkie alternatywne możliwości po prostu do jednego punktu się sprowadzają i to jest trwoga. To jest taka najwyższy, tam wyrzut wszystkich hormonów następuje i w ogóle ciało próbuje walczyć i tak dalej, i tak dalej. No nie polecam, straszne przeżycie. Po powrocie do Polski miesiąc leżałem w łóżku. Rozchorowałem się wtedy na półpasiec. Organizm po prostu się całkowicie wyczerpał i zdychałem po prostu przez miesiąc potem. Jakoś tam wróciłem do siebie. W każdym razie, jeżeli chodzi o przezwyciężanie lęków, to mamy możliwość, słuchajcie, przygotować się. Po pierwsze, metoda małych kroków. Jeżeli wiesz, że do poprzedniego filmu, jeżeli wiesz, że jesteś pływakiem, który daje radę godzinę w basenie, nie rzucaj się na hura, huzaria, wiecie, z szabelką, przepłyniesz zatokę, a to sobie przepłynę dalej, nie? Bo się zdziwisz, po prostu się zdziwisz. Nie rób tego. Taki inny przykład wam dam. Nie było zagrożenia życia, ale było fuj. Zatoka Pucka. I pływamy se tam z trenerami, kolegami trenerami. Kurczę, słuchajcie, ławice takich meduz ohydnych, tych takich chełbi morskich, nie? Tych takich bałtyckich. Takich malutkich, słuchajcie, wpływaliśmy do takie całe... To był jak taki kisiel gęsty. Myśmy płynęli w takiej galarecie, to wpływało nam do ust, do nosa, to były takie malutkie też. Obrzydlistwo to było. Ręki się nie dało nawet za bardzo włożyć do wody, bo się czuło ten opór. Paskudztwo. Pływaj w czymś takim, nie? No właśnie. A trzecia historia jeszcze jest z Chorwacji. Korczula. Jest to udokumentowane też GPS-ami. Takie pływania robiłem wtedy na latarnię morską. I słuchajcie, tam mnie spotkało właśnie takie coś, co jest bardzo często opisywane w literaturze. Chodzi o ten prąd wsteczny, który nie da nam po prostu dopłynąć do brzegu, ponieważ wali w przeciwnym kierunku. No i tak se wracam, 10-kilometrowe opływania robiłem codziennie. Kilka wysp, taki łańcuszek, 3,5 kilometra do plaży w linii prostej. No i tak sobie wracam, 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 warunki się pogorszyły i teraz tak, wiatr czołowy, fala czołowa i jeszcze ten prąd podwodny. Ja tutaj wychylam głowę w prawo, cały czas płynę, płynę i tak po pół godzinie stwierdziłem, że w ogóle się ten horyzont nie przesunął, ta górka, na którą się kierowałem, nie? Rozejrzałem się. A, i tutaj bojka, słuchajcie, nie? Ta bojka. Jasne, bojka asekuruje. Chwytam się tej bojki, no to se odpocznę teraz, nie? Co się dzieje? Prąd wyciąga mnie cały czas jeszcze dalej, więc z każdą minutą odpoczywania miałem jeszcze większą drogę do powrotu. Myślę, no nie, no po prostu to jest jakiś obłęd, nie? Wiecie, teraz jak ja o tym mówię, to tak się fajnie gada, że to był taki prąd, rzeka, ale ty dokładnie nie wiesz, jaką on ma szerokość, gdzie on tam się rozlewa i tak dalej. I to tak, wiecie, taka racjonalna analiza w tym momencie, ona tak nie do końca ma miejsce. No więc przypomniałem sobie oczywiście wszystkie te, wiecie, podstawowe zasady, żeby skręcić o 90%, o 90 stopni, tam w prawo lub w lewo, próbować wymanewrować się z tego prądu, ale nie zmieniło to innych warunków, czyli dużego falowania, zalewania twarzy wodą i generalnie zmęczenia. Zmęczenia, bo wtedy mnie dopadało też zmęczenie. Nie tonąłem tam, ale dopłynąłem wtedy do plaży naprawdę kompletnie wyczerpany i trochę przestraszony, nie? Także taka sytuacja. I to wszystko, słuchajcie, ma miejsce, jak się naprawdę samotnie pływa, dalekie, dalekie wyprawy pływackie. Więc jeszcze raz, jak się przygotowywać na to? Pływaj z bojką, tylko z bojką, jasne, że tak. To, co to powiedziałem, że ona tam, wiecie, mnie wyciągała i tak dalej, ale ona ratuje cię, ona cię ratuje, więc pływaj z bojką. Po pierwsze, naprawdę przygotowuj sobie krótkie fragmenty. Sprawdzaj zawsze pogodę. Nie pływaj, jak jest niepewna pogoda. Nie pływaj. To, co pokazywałem też na wielu filmach wideo, co ludzie obśmiewają. Wiecie, ja nie będę dyskutował z debilami, tak? Jak ktoś uważa, że co ty gadasz, stary, taka falka to jest nic, pływamy, pobujamy się na falkę. Pływaj, na zdrowie. Chłopie, to twoje życie, nie? Pamiętajcie, jaki jest kontekst. Ja mówię o pływaniu długodystansowym open water. Jestem trenerem pływania ekstremalnego, pływania długodystansowego. Jak ktoś sobie przyjeżdża na wakacje i pływa sobie tam w zatoczce dla przyjemności po trzech piwkach, to my nie mamy o czym rozmawiać. To nie jest to, nie?
Pomyśl sobie teraz tak. Na co masz wpływ, jak się przygotowujesz? Masz wpływ na to, że zrobisz plan. Chcę przepłynąć dzisiaj zatokę. Sprawdzam na mapie, nie? Tam w Google'ach. Ona mniej więcej ma tam kilometr, 1,5 kilometra. Jakieś tam parę tygodni temu płynąłem sobie z takim chłopaczkiem, którego serdecznie pozdrawiam. Nie będę zdradzał imienia, nazwiska, żeby go tam nie zhejtowano. No i oczywiście bardzo silny, wysportowany chłopak, nie? W tamtą stronę płynęliśmy z falą i już widziałem po zegarku, że coś jest nie tak, nie? To znaczy, no generalnie widziałem po jego technice, że jak się rozpędził, to ta technika zginęła po prostu, tak? Włączyły się stare automaty i tak dalej. I słuchajcie, 2 razy więcej czasu zajęło nam przepłynięcie z falą niż to, co wstępnie można było przewidzieć. I gościu się upiera na końcu ten, ja mu mówię, wiesz co, to ja mam taką propozycję, bo tak trochę już może nie zdążymy czasowo, wiesz, i opadniemy z sił, to może ja sobie wrócę jednak tą wodą, a ty przejdź plażą po prostu. Nie, nie, dam radę, dam radę. No i wiecie co było, nie? To słuchajcie, prawie 4 razy tyle i to się nie odbyło, bo on w połowie musiał wyjść po prostu. Ja dopłynąłem do końca, ale musiałem przywalić dosyć mocno już, jeżeli chodzi o tempo, żeby w ogóle zmieścić się w czasie, bo tam chodziło też o to, że my nie mamy za bardzo czasu, byliśmy ograniczeni czasowo. Bardzo zły byłem na tą sytuację, wiecie, ale byłem zły na siebie i przypomniały mi się te wszystkie filmy o tych wyprawach wysokogórskich, jak ktoś, wiecie, zapłaci za wejście na Mount Everest i szarpie się tam z tymi przewodnikami, że to on nie po to się rok przygotowywał i zapłacił 100 tysięcy dolców, żeby teraz się wycofać po piątym obozie, bo coś tam. A Szerpa mówi, że słuchaj, nie wejdziemy, bo warunki, nie? A jak chcesz, to zginiemy po prostu. To jest moja odpowiedzialność jako trenera i po prostu mam do siebie pretensje, że taka sytuacja zaistniała. I to, wiecie, to mówię to publicznie w takim filmie, ale doszedłem do wniosku, że właśnie bardzo będę to skracał, bardzo. To nie może tak wyglądać, wiecie? Ludzie naprawdę... Pływanie open water to nie jest zabawa. To nie jest zabawa. No ludzie, no to można zginąć po prostu. No i tyle, tak? Nie chcę jakoś tam zabrzmieć, wiecie, tak górnolotnie czy coś takiego, ale no po prostu.
Zadbaj o sen, nawodnienie, o to, żebyś był dobrze odżywiony. Tak jak wspomniałem sytuację z kolegą z Wodzisławia, nie? Opił się wody i musiał po prostu wyjść, bo mu żołądkiem tak torsiło mu po prostu, że no nie dało się płynąć dalej, nie? Po pierwsze właśnie przygotowuj się na basenie. Znasz swoje słabe i mocne strony. Czyli na przykład jak przychodzisz na zatokę z trenerem, ja z tobą płynę krótko tam wzdłuż brzegu, stówkę czy 200, żeby zobaczyć w ogóle, o co chodzi. I ja już widzę, że na przykład nie oddychasz na lewo, tak? Tylko na prawo. Słuchajcie, to jest problem. To jest problem, jeżeli ktoś nie oddycha obustronnie, bo jak płyniemy w jedną stronę zatoki, jest fala i wracamy w drugą stronę i jest fala i ty musisz umieć obracać głowę na tą stronę, żeby ci nie zalewało tej twarzy, nie? Więc mierz zamiary na siły, a nie siły na zamiary. To wiecie, tu trzeba być bardzo mocno takim zdroworozsądkowym w tym pływaniu. Tutaj nie można sobie pozwolić na taką huzarię, bo to się źle kończy po prostu. W technice, osobne odcinki będą na temat techniki, ale w technice płynięcia, jak już wiemy, że coś się zaczyna dziać, to ratujemy się rozluźnieniem i wyleżeniem. Przeciągamy wtedy bardzo długo głowę w wodzie i wiemy po prostu, że będziemy płynąć długo, no to naprawdę oszczędzamy te ruchy, robimy długie kroki pływackie. Na końcu chciałbym z takim bardzo mi się podobają, ostatnio śledzę filmiki Bruce'a Lee. Oddaj morzu to, co należy do niego. Poddaj się temu morzu, czyli z jednej strony zrób rozluźnienie, ale z drugiej strony kontroluj to, co jest możliwe ze swoim ciałem. I ten balans pomiędzy kontrolą a rozluźnieniem stanowi o sukcesie w pływaniu TI. Może tak nietypowo wyszło o tych lękach, mniej o lękach, a więcej o tym, że trzeba po prostu być zdroworozsądkowym, ale myślę, że warto. Dlatego dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bądźcie bezpieczni, pływajcie po morzach i oceanach. Cześć!